Partnerem filmu jest Mennica Mazovia, oficjalny dystrybutor Argor Heraeus oraz C. Hafner, specjalizujący się w sprzedaży złota i srebra inwestycyjnego. Z usług dealera można skorzystać w siedmiu oddziałach stacjonarnych oraz online z opcją dostawy w dwadzieścia cztery godziny. Firma przygotowała kod rabatowy MONECIARZ, który pozwala uzyskać zniżkę w wysokości dwóch dziesiątych procent na cały asortyment. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był dla złota bardzo dobry. Cena spot tego metalu startowała wtedy z poziomu trochę ponad dwóch tysięcy dolarów za uncję trojańską, a zakończyła go na wartości ponad dwa tysiące sześćset dolarów. W międzyczasie zostało pobite trzydzieści dziewięć nowych rekordów z najwyższą wartością sięgającą dwa tysiące siedemset dziewięćdziesiąt dolarów, która została ustanowiona pod koniec października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tak dobry rok dla złota, w którym cena wzrosła sumarycznie o dwadzieścia siedem procent, nie był niczym wyjątkowym i nieoczekiwanym. Nie było żadnych problemów, żeby na przełomie lat dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego czwartego znaleźć prognozy mówiące o tym, że nowe rekordy są tuż przed nami, a złamanie poziomu dwóch i pół tysiąca dolarów za uncję to kwestia czasu. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty był jednak tutaj wyraźnie inny, bo zaskoczył nawet największych optymistów. Jego otwarcie mieliśmy na poziomie dwóch tysięcy sześciuset dwudziestu pięciu dolarów za uncję, a zamknięcie na wartości prawie czterech tysięcy trzystu dwudziestu dolarów, co dało w sumie wzrost sięgający prawie sześćdziesięciu pięciu procent, czyli trzeci najwyższy w historii notowań tego metalu na rynku. W międzyczasie złoto ustanowiło ponad pięćdziesiąt nowych A T H, a najwyższy wynik pojawił się dwudziestego szóstego grudnia, gdy cena spot dotarła do prawie czterech tysięcy pięciuset pięćdziesięciu dolarów. Teraz można znaleźć sporo wypowiedzi, że te wzrosty były oczywiste i spodziewane, ale fakty są zupełnie inne. Pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku poziom czterech i pół tysięcy dolarów za uncję był dla większości inwestorów wartością fantastyczną, która pojawiała się w najbardziej optymistycznych prognozach, może na lata dwa tysiące dwudziesty siódmy do dwa tysiące trzydziestego, ale na pewno nie na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Fakty były takie, że Bank of America i Goldman Sachs mówiły o wartości trzech tysięcy dolarów do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. U B S był bardziej ostrożny i sugerował poziom dwa tysiące dziewięćset dolarów. Wtedy głównym tematem były spodziewane obniżki stóp procentowych przez Fed oraz zakupy banków centralnych. Szczególnie ten drugi czynnik sugerował dalsze wzrosty ceny, bo o ile w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku banki zakupiły prawie dwieście ton złota, to w ostatnim kwartale ta wartość wzrosła do trzystu sześćdziesięciu pięciu ton i był to naprawdę imponujący wynik porównywalny do szaleństwa zakupowego z ostatnich dwóch kwartałów dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Poziom trzech tysięcy dolarów za uncję został złamany w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc szybko zobaczyliśmy aktualizację prognoz.
Macquarie Group jako jedno z pierwszych podniosło swój cel do trzech i pół tysiąca dolarów, co w tamtym momencie uznano za bardzo odważny ruch. Tyle, że ów poziom w notowaniach pojawił się już dwudziestego drugiego kwietnia, gdy do jego złamania zabrakło dosłownie pięciu centów. W narracji pojawiły się wtedy informacje, że Fed będzie musiał ciąć stopy intensywniej, dedolaryzacja przyspiesza, a popyt zarówno od banków centralnych, jak i E T F-ów oraz różnego rodzaju inwestorów wciąż jest duży. Prawdziwe szaleństwo zaczęło się po wakacjach. Połączenie ogromnej niepewności związanej z cłami handlowymi, eskalacji konfliktów na Bliskim Wschodzie oraz rekordowych zakupów złota przez kraje BRICS i Polskę wypchnęło cenę powyżej czterech tysięcy dolarów już na początku października. We wrześniu Goldman Sachs podniósł prognozę na połowę dwa tysiące dwudziestego szóstego roku do czterech tysięcy dolarów, ale rynek osiągnął ten poziom niemal natychmiast po publikacji raportu. A przecież dalsza część rajdu wciąż była przed nami. Cena rosła tak szybko, że większość prognoz stawała się nieaktualna już chwilę po ich ujawnieniu. Koniec grudnia przyniósł skuteczny atak na cztery i pół tysiąca dolarów za uncję i dopiero wtedy instytucje takie jak H S B C czy J P Morgan zaczęły publikować prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty szósty, które zakładają wejście na okolice pięciu tysięcy dolarów. Jakby tego było mało, na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku U S A zaatakowały Wenezuelę. Jeśli więc ktoś oczekiwał, że w geopolityce będzie trochę spokojniej, szybko musiał weryfikować swoje oceny. Co było przyczyną tak mocno nietrafionych prognoz? Po pierwsze, analitycy nie docenili skali dedolaryzacji. Pierwotnie wydawało się, że banki centralne wciąż będą w dwa tysiące dwudziestym piątym roku kupować złoto, ale skala tych zakupów miała być wyraźnie niższa niż wcześniej. Tymczasem wcale taka nie była. Nie mamy jeszcze danych z ostatniego kwartału dwa tysiące dwudziestego piątego roku, więc nie wiemy, jakie były sumaryczne zakupy w całym minionym roku, ale możemy ocenić to, co działo się w pierwszych trzech kwartałach, a w nich zakupy osiągnęły poziom prawie sześćset trzydziestu czterech ton. Dla porównania w pierwszych trzech kwartałach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku były to siedemset dwadzieścia cztery tony. Natomiast przewidywania na rok dwa tysiące dwudziesty szósty mówią o wartości około ośmiuset ton. Ma być więc tutaj utrzymany średni poziom zakupów z ery postcovidowej. Warto tutaj nadmienić, że jednym z największych kupujących, a według oficjalnych raportów największym kupującym na świecie, był nasz Narodowy Bank Polski. Do końca listopada nabył on w sumie dziewięćdziesiąt sześć ton królewskiego metalu i jeśli poczynił jakieś zakupy w grudniu, jest szansa, że ostateczny wynik przekroczy sto ton. Po drugie, na zakupy, i to duże, ruszyły E T F-y. W pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku napłynęło do nich prawie dwieście dwadzieścia siedem ton złota, w drugim sto siedemdziesiąt jeden ton, a w trzecim prawie dwieście dwadzieścia dwie tony. Dane z ostatniego kwartału nie obejmują jeszcze całego grudnia, ale i tak zakupy sięgały tam ponad stu ton i to pomimo rekordowych cen. Wydaje się więc, że w całym dwa tysiące dwudziestym piątym roku zakupy E T F-ów osiągną około siedemset pięćdziesiąt ton. To ogromna wartość. W ciągu ostatnich dwudziestu lat wyższy wynik odnotowaliśmy tylko raz w trakcie pandemicznej paniki w dwa tysiące dwudziestym roku, gdy do E T F-ów napłynęło ponad osiemset dziewięćdziesiąt ton metalu.
Po trzecie, klasyczne FOMO. Imponujący wzrost ceny złota w dwa tysiące dwudziestym piątym roku przykuł uwagę praktycznie wszystkich. Donosiły o nim najróżniejsze media, nawet te, które nie zajmują się zbyt często rynkami finansowymi. To przyniosło duże zainteresowanie zakupami złota przez inwestorów indywidualnych, a media zalały zdjęcia długich kolejek, jakie ustawiały się przed dealerami metali szlachetnych. Przy fiasku, jakie ponieśli prawie wszyscy prognozujący ceny złota w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, zdecydowanie nie jest łatwo wypowiedzieć się odnośnie tego, co będzie działo się w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Z jednej strony jesteśmy po trzech latach silnych wzrostów. Długo niepobity rekord z dwa tysiące jedenastego roku, sięgający ponad tysiąc dziewięćset dolarów za uncję, został złamany nie tylko nominalnie, ale także realnie. Przecież tamta wartość odpowiada dzisiejszym niespełna dwa tysiące osiemset dolarom, a więc złoto bardzo wyraźnie odrobiło całe lata męczącego trendu bocznego i to z nawiązką. Tak jak powiedziałem, mamy za sobą trzy lata ciągłych wzrostów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to trzynaście procent, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dwadzieścia siedem procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym aż sześćdziesiąt pięć procent, co w sumie daje sto trzydzieści sześć procent w trzy lata. Nie ma więc nic dziwnego w tym, że niektóre prognozy mówią, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku czeka nas korekta, która jest czymś naturalnym po tak intensywnych wzrostach. Pewne opinie mówią o tym, że na poziomie w okolicach czterech tysięcy dolarów możemy pozostać nawet przez kilka lat. Z drugiej strony złoto potrafiło pokazywać w przeszłości jeszcze bardziej imponujące rajdy. Przykładowo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku kryzys w Iranie i drugi kryzys naftowy podniosły ceny złota o sto trzydzieści sześć procent. To dokładnie tyle samo, ile wyniósł całkowity wzrost w latach dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego piątego. Drugi pod względem wielkości roczny wzrost cen złota miał miejsce w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, gdy cena spot zwiększyła się o prawie siedemdziesiąt sześć procent. Co ciekawe, był on poprzedzony trzema latami, w których ceny rosły odpowiednio o sześć, szesnaście i czterdzieści dziewięć procent, a po nim nastąpił rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, w którym wzrost osiągnął wartość sześćdziesięciu dwóch procent. W sumie na początku lat siedemdziesiątych cena złota wzrosła o ponad czterysta procent. Rajd z końcówki lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku był trochę mniejszy, ale nawet wtedy wzrost przekroczył trzysta procent. Obecny wynik stu trzydziestu sześciu procent w trzy lata na tym tle wcale nie wygląda już aż tak imponująco. A przecież można znaleźć sporo analogii pomiędzy czasami obecnymi a tym, co działo się pięćdziesiąt lat temu. Wtedy cena złota rosła na skutek załamania się systemu z Bretton Woods. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku Nixon zawiesił wymienialność dolara na złoto i utrzymanie stałej ceny wynoszącej trzydzieści pięć dolarów za uncję stało się nierealne. Teraz system też się zmienia. Dolar traci na wartości, więc banki centralne wolą zwiększać swoje zasoby złota kosztem właśnie waluty amerykańskiej. Wtedy mieliśmy niepokoje geopolityczne związane z kryzysem naftowym i rewolucją w Iranie. Obecnie w tym samym rejonie świata wciąż iskrzy, a do tego dokłada się trwająca wojna na Ukrainie, atak Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę oraz iskrzenie na linii U S A-Chiny.
Nic więc dziwnego, że wcale nie brakuje prognoz, że złamanie poziomu pięciu tysięcy dolarów za uncję to kwestia czasu, być może nawet krótkiego. Ankieta prezentowana przez Kitco pokazuje, że aż dwadzieścia dziewięć procent inwestorów jest na tyle optymistycznie nastawionych do złota, że mówi o złamaniu sześciu tysięcy dolarów za uncję jeszcze w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Duże instytucje są znacznie bardziej zachowawcze. Biorą one pod uwagę, że od dwa tysiące dwudziestego piątego roku złoto jest już formalnie uznawane za najwyższej jakości aktywo w rezerwach banków, a to będzie istotnym źródłem popytu na ten metal w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Co więcej, rynek oczekuje kolejnych dwóch obniżek stóp procentowych w wykonaniu Fed w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a spadek owych stóp przeważnie szedł w parze ze wzrostem cen złota. Kolejnym czynnikiem prowzrostowym dla złota jest wysokość długu publicznego U S A, który w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku ma przekroczyć poziom czterdziestu bilionów dolarów i sięgać prawie stu dwóch procent P K B. Roczne koszty jego obsługi przekroczą jeden bilion dolarów i będą w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku większe niż budżet obronny czy Fundusz Zdrowia Medicare. Kolejnym czynnikiem jest geopolityka. Już sam początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pokazał, że oczekiwanie na uspokojenie sytuacji światowej w tej kwestii jest bardzo naiwne. Efekty są więc takie, że choć prognozy dużych instytucji finansowych są dość zachowawcze, to jednak ich znaczna większość sugeruje dalsze wzrosty na złocie. Morgan Stanley mówi o spowolnieniu tempa wzrostu cen, ale wskazuje średni poziom w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku na cztery tysiące czterysta dolarów za uncję z potencjałem na cztery tysiące sześćset dolarów pod koniec roku. Wyraźnie bardziej optymistyczny jest Goldman Sachs, który mówi o poziomie czterech tysięcy dziewięciuset dolarów. Jednocześnie wskazuje on, że w pierwszym kwartale może nas czekać korekta do czterech tysięcy dwustu dolarów. O poziomie pięciu tysięcy dolarów za uncję mówią zgodnie Bank of America, H S B C oraz U B S. Ten ostatni w scenariuszu byczym mówi nawet o wartości pięć tysięcy czterysta dolarów. Jednym z największych optymistów jest J P Morgan, który wskazuje na poziom pięć tysięcy pięćdziesiąt pięć dolarów w czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. O ile o utrzymanie prognozowanego na dwa tysiące dwudziesty szósty rok poziomu ośmiuset ton zakupów przez banki centralne możemy być spokojni, bo tam realizowany jest długofalowy scenariusz wymiany dolara na złoto, to znacznie większą zagadką jest to, co zrobią E T F-y. A one robią to, co każą im szerokie rzesze inwestorów indywidualnych i instytucjonalnych. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku było szaleństwo zakupowe, więc zasoby E T F-ów rosły i to pomimo wzrostu cen. Tak jak wspomnieliśmy, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nabyły one około siedmiuset pięćdziesięciu ton, a więc mniej więcej tyle samo co banki centralne. To ogromny wzrost w stosunku do tego, co działo się w latach ubiegłych. Przecież w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku netto ubyło tam prawie siedem ton, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ubyły dwieście czterdzieści cztery tony, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku prawie sto dziesięć ton. Ostatnim rokiem na plusie był wspominany wcześniej pandemiczny rekord z dwa tysiące dwudziestego.
Z jednej strony można więc oczekiwać jakiejś realizacji zysków i jeśli nie ubytków zasobów, to na pewno wstrzymania dalszych intensywnych wzrostów. Szansa, że E T F-y w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku znów kupią siedemset osiemset ton królewskiego metalu, nie jest duża. Z drugiej strony, jeśli porównamy całościowe zakupy w ostatnich falach wzrostowych, to wciąż jest potencjał do dalszego zwiększania zasobów. Przykładowo, podczas ostatniej fali wzrostów z lat dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące dwudziestego do E T F-ów napłynęło dwa tysiące trzysta ton, natomiast podczas jeszcze poprzedniej z okresu dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwunastego ponad tysiąc siedemset ton. Obecna fala wzrostów zasobów została zapoczątkowana w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy E T F-y posiadały trochę ponad trzy tysiące ton, natomiast obecnie dochodzimy do niespełna czterech tysięcy ton, a więc całościowy wzrost w tym okresie wynosi około dziewięćset ton, więc wciąż jest dwa razy mniejszy niż podczas dwóch kolejnych fal wzrostów. Potencjał wciąż jest więc spory. Dla mnie osobiście pewnym problemem jest spore rozgrzanie obecnego rynku metali szlachetnych. W ostatnich dwóch latach napłynęło nań sporo osób, które nie są przyzwyczajone do spokoju i trzymania rąk pod tylną częścią ciała. Głębsza, około dwudziestoprocentowa korekta może napędzić sprzedaż, wywołać trochę paniki u mniej doświadczonych inwestorów, którzy zamiast korzystać z obniżek i dokupić, będą sprzedawać, a potem narzekać w komentarzach, że na metalach szlachetnych zarabiają tylko dealerzy. Mam jednak nadzieję, że ten pesymistyczny scenariusz się nie sprawdzi. Choć doświadczenie ostatnich lat dość wyraźnie pokazywało, że E T F-y zupełnie przeciwnie do banków centralnych kupowały, gdy było drogo, a sprzedawały, gdy było tanio. Jeśli miałbym pobawić się we wróżkę, to wcale nie wykluczam, że jakieś wydarzenie, na przykład podpisanie porozumienia pokojowego między Rosją i Ukrainą, może być impulsem do głębszej piętnasto-dwudziestoprocentowej korekty na cenach złota. Byłaby to dobra okazja do zrobienia większych zakupów i w taki scenariusz będę właśnie celował. Warto pamiętać, że takie korekty na złocie, nawet w długim trendzie wzrostowym, to nic nowego. We wspomnianej już hossie z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt zdarzały się przecież takie miesiące, jak na przykład październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, gdy cena złota spadała o ponad osiemnaście procent. Podobnie było podczas jeszcze większej fali wzrostów z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Od lokalnego maksimum w połowie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku do minimum z listopada tego samego roku mieliśmy do czynienia ze zjazdem sięgającym prawie trzydzieści procent. Kto kupił podczas tego dołka w pierwszym kwartale tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, a więc tylko cztery miesiące później, mógł zrealizować zysk sięgający prawie stu procent. Pamiętajcie jednak, że zakupy fizycznych metali szlachetnych to nie jest zabawa w spekulację, lecz zdecydowanie bardziej zajęcie dla osób cierpliwych. Realizacja zysków na poziomie pięćdziesięciu czy stu procent w krótkim czasie może kusić, ale cierpliwością można zyskać jeszcze więcej. Przecież jeśli ktoś faktycznie kupił złoto w dołku z listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku i nie pokusił się o sto procent zysku kilka miesięcy później, a przez to zachował się jak rasowy inwestor w złoto, czyli założył sobie horyzont rzędu pięciu do dziesięciu lat, już w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym mógł wyciągnąć z tego zysku nie sto procent, ale dziewięćset procent.
Oczywiście nie wierzę w poziom wzrostów o wartości dziewięćset procent w obecnej hossie, bo to zupełnie nierealne. Obecne czasy są jednak zupełnie inne niż dekada lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Tyle, że wcale nie musimy się cofać w czasie o pięćdziesiąt lat, żeby zobaczyć wzrosty o niewiele większej skali, o czym przekonują nas lata dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące jedenastego, w których cena złota wzrosła o sześćset pięćdziesiąt procent. Patrząc na ten okres długofalowo, nawet korekta związana z kryzysem w dwa tysiące ósmym roku wydaje się mało znaczącym epizodem i świetną okazją do dokonania zakupów. Patrząc bardziej realnie, wydaje mi się, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku poziom pięciu tysięcy dolarów za uncję może być skutecznie atakowany. A jeśli wydarzy się znów coś grubego w geopolityce, to może się to stać zdecydowanie prędzej niż później i znów wszyscy będą w popłochu rewidować swoje predykcje. Jak zawsze muszę podkreślić tutaj, że moje materiały z prognozami musicie traktować tylko i wyłącznie jako luźne dywagacje zupełnego amatora. Zeszły rok pokazał dobitnie, że złoto potrafi zaskoczyć praktycznie wszystkich, włącznie z ekspertami lub tymi, którzy się za nich uważają. Wcale nie jest więc wykluczone, że zrobi to ponownie. Nie powinien więc Was dziwić mało konkretny wydźwięk tego materiału. Unikam jak ognia jednoznacznych deklaracji i określania konkretnych poziomów, bo jestem świadom swojej niewiedzy i nie lubię się w takiej sytuacji wymądrzać, że wiem coś więcej od Was. Nie wiem i nie mam zamiaru tego ukrywać. A jeśli gdzieś indziej obejrzycie lub przeczytacie bardzo konkretne prognozy z dokładnymi wartościami, traktujcie je ze sporą rezerwą. Po czasie i w zalewie tych różnorakich przewidywań okaże się, że ktoś trafi. Ale zepsuty zegarek też czasami pokazuje dobrą godzinę, więc tutaj analogia jest pełna. Życzę Wam więc dużo spokoju, mało nerwowych ruchów i samych przemyślanych oraz trafionych decyzji. Trzymam za Was kciuki. Powodzenia! Partnerem filmu jest Mennica Mazovia, oficjalny dystrybutor Argor Heraeus oraz C. Hafner, specjalizujący się w sprzedaży złota i srebra inwestycyjnego. Z usług dealera można skorzystać w siedmiu oddziałach stacjonarnych oraz online z opcją dostawy w dwadzieścia cztery godziny. Firma przygotowała kod rabatowy MONECIARZ, który pozwala uzyskać zniżkę w wysokości dwóch dziesiątych procent na cały asortyment.